Pilne, fizyczny dowód został właśnie oficjalnie potwierdzony przez władze, a zapisy wskazują, że oni naprawdę są już wśród nas.
Spójrzmy więc prawdzie w oczy, bo Księga Henocha jest bardzo jasna, nie mówi o około dwustu aniołach, ani o kilku aniołach. Mówi konkretnie, że Bóg wysłał dwustu czuwających. Byli to namaszczeni, a ich jedynym zadaniem było czuwanie nad nami, ludźmi. Mieli być tymi dobrymi bohaterami tej historii, ale wiemy, jak to się skończyło. Nie pozostali dobrzy, upadli, a kiedy coś tak potężnego spada z nieba, musi zostawić ślad. I to całkiem spory ślad. Przenosząc się do czasów obecnych, mamy grupę o nazwie P A S, co oznacza Centrum Nauki Planetarnej i Kosmicznej. To są ci bystrzy goście, najlepsi badacze, którzy skanują Ziemię w poszukiwaniu miejsc uderzeń i oficjalnie, jest to zarejestrowane, potwierdzili dokładnie sto dziewięćdziesiąt kraterów na całym świecie. Pomyślcie o tej liczbie przez sekundę. Pismo mówi, że upadło dwustu czuwających, a nauka mówi, że znaleziono sto dziewięćdziesiąt potężnych kraterów. To zbyt blisko, by był to zbieg okoliczności, prawda? To prawie idealne dopasowanie, a kiedy mówię o kraterach, mam na myśli gigantyczne dziury. Gdybyś postawił człowieka obok jednej z nich, wyglądałby jak mrówka. Taki właśnie wpływ mieli ci czuwający. Kiedy uderzyli w ziemię, nie wylądowali gładko, oni się rozbili. Więc naturalnie naukowcy byli ciekawi i zeszli do tych stu dziewięćdziesięciu miejsc, zaczęli kopać, pobrali próbki gleb, by szukali kosmicznych skał, asteroid lub komet. Wiecie, tych zwykłych kosmicznych rzeczy. I rzeczywiście znaleźli trochę dziwnych substancji chemicznych, rzeczy, które zdecydowanie pochodziły z przestrzeni kosmicznej, ale potem znaleźli coś, co nie miało żadnego sensu, ponieważ każdy z tych kraterów był całkowicie pusty. Nie było kawałków asteroidy, żadnych resztek komety, nic. To tak jakby cokolwiek uderzyło w ziemię, po prostu wstało i sobie poszło. A poczekajcie, aż usłyszycie, gdzie ukrywa się te brakujące dziesięć kraterów. Wiem, co teraz myślicie. Pewnie robicie w głowie matematykę, mówiąc chwileczkę. Księga Henocha mówi, że było dwustu czuwających, ale naukowcy znaleźli tylko sto dziewięćdziesiąt kraterów. Więc gdzie jest pozostałe dziesięć? Czy Biblia się pomyliła? Właściwie nie, to ma sens, jeśli naprawdę się nad tym zastanowisz. Znaleźliśmy sto dziewięćdziesiąt kraterów na lądzie, na stałym gruncie, gdzie możemy chodzić, jeździć i kopać. Ale pomyślcie o Ziemi, większość naszej planety to woda, to oceany, potężne i głębokie oceany, które sięgają kilometrów w dół. Więc czy naprawdę tak trudno uwierzyć, że pozostałych dziesięciu czuwających po prostu wpadło do wody?
To trochę przerażające, kiedy o tym myślisz, bo dosłownie nic nie wiemy o głębinach oceanów. Mamy lepsze mapy powierzchni Marsa niż naszego własnego dna oceanicznego. I szczerze mówiąc, rząd w kółko nam powtarza, że lecimy na Księżyc, że będziemy eksplorować kosmos, każą nam patrzeć w górę, ale nigdy nie chcą patrzeć w dół. Może nie mają technologii, a może po prostu nie chcą nam pokazać, co tam jest. Więc jest bardzo prawdopodobne, że te ostatnie dziesięć potężnych kraterów spoczywa teraz na dnie Pacyfiku lub Atlantyku, ukryte w ciemności, gdzie żaden człowiek nigdy nie dotrze. To właściwie jeszcze bardziej potwierdza pismo, bo gdybyśmy znaleźli dokładnie dwieście na lądzie, byłoby to trochę dziwne, prawda? Statystycznie rzecz biorąc, część z nich musiała trafić w wodę, więc fakt, że znaleźliśmy sto dziewięćdziesiąt na lądzie, a brakuje dziesięciu, jest w rzeczywistości bardzo precyzyjny w odniesieniu do tego, jak działa świat. To tylko pokazuje, że Księga Henocha nie zmyśla tych rzeczy. Została wykluczona z Biblii przez uczonych, którzy nie uważali jej za wystarczająco ważną, albo może po prostu jej nie rozumieli, ale teraz mamy dowód archeologiczny patrzący nam prosto w twarz. Ale o to chodzi, ci czuwający nie tylko wylądowali i tam zostali, nie zrobili tylko krateru i czekali. Księga Henocha mówi, że mieli plan i ten plan był mroczny. Zwrócili się przeciwko Bogu, zostali wysłani, by nas pilnować, ale zdecydowali, że chcą być jak my, albo może chcieli być naszymi właścicielami, a to, co zrobili potem, nie było tylko złe, było dosłownie zakazane przez same niebiosa, a potwory, które stworzyli, ich kości znajdujemy do dziś. Wróćmy więc do pisma. Księga Henocha mówi, że tych dwustu czuwających, tych synów nieba, zobaczyło ludzkie kobiety i zapragnęło ich, mówi, że wzięli je sobie za żony. Teraz robi się naprawdę szalenie, nie tylko z nimi żyli, oni się z nimi łączyli, a ponieważ byli to aniołowie, potężne i masywne istoty, i mieszali się z ludzkim D N A, dzieci, które stworzyli, nie były normalne, zmieniły się w gigantów. To są Nefilim, mówiliśmy o nich wcześniej, te potężne olbrzymy, które wędrowały po ziemi. Ale nie chodziło tylko o tworzenie gigantów, to już wystarczająco złe, prawda? Ale czuwający zrobili coś jeszcze. Zaczęli uczyć ludzi rzeczy, których nigdy nie powinniśmy wiedzieć. Dali nam zakazaną wiedzę. Pismo mówi, że nauczyli ludzi, jak robić broń. Nauczyli nas czytać gwiazdy i astrologii. Nauczyli, jak robić chemiczne mikstury i używać czarnej magii, w zasadzie wszystkich rzeczy, których Bóg zakazał. Bóg powiedział, nie dotykajcie tych rzeczy, ale czuwający powiedzieli, bierzcie, uczcie się. Psuły ludzkość, mieszali w naszych umysłach i naszym D N A jednocześnie i można zrozumieć, dlaczego Bóg był tak wściekły. Wysłał ich, by nas chronili, by byli w zasadzie nianiami, a zamiast tego uczą dzieci, by budować bomby i używać magii. Zdradzili najważniejsze przykazanie.
I dlatego kratery są tak ważne, bo są fizycznym dowodem na to, że te istoty przybyły, wylądowały tutaj. To nie była metafora, to nie był sen. To było fizyczne przybycie dwustu istot, które zmieniły wszystko. Ale oczywiście Bóg nie zamierzał tego tak zostawić. Nie zdradzasz Stwórcy i nie uchodzi ci to na sucho. Księga Henocha mówi, że wśród tych dwustu czuwających było czterech głów, nych liderów, czterech gości, którzy rządzili tym show, prowadząc rebelię. I Bóg miał bardzo specjalną karę dla tych czterech liderów. A jeśli spojrzysz do Biblii, do Apokalipsy świętego Jana, zobaczysz dokładnie tę samą zapisaną karę, pasuje słowo w słowo. Teraz robi się super ciekawie, jeśli otworzysz swoją Biblię na dziewiątym rozdziale Apokalipsy, wersety czternaście i piętnaście, mówi ona o czasach ostatecznych, mówi o Apokalipsie i wspomina coś bardzo konkretnego. Mówi: uwolnij czterech aniołów, którzy są związani nad wielką rzeką Eufrat. Złapaliście to? Czterech aniołów związanych to znaczy, że są w łańcuchach, są uwięzieni. A Pismo mówi, że kiedy nadejdzie koniec świata, kiedy pojawi się Antychryst, ci czterej aniołowie zostaną uwolnieni i zniszczą jedną trzecią ludzkości. To nie są ci mili aniołowie z harfami, to są niszczyciele. Teraz porównajcie to z księgą Henocha. Henoch mówi, że Bóg wysłał archanioła Michała, by schwytał liderów dwustu czuwających, tych czterech liderów, i zakuł ich w łańcuchy. Mówi, że zostali wrzuceni w otchłań, pogrzebani pod skałami aż do dnia sądu. To dokładnie ta sama historia. Biblia mówi, że czterech upadłych aniołów jest skutych pod rzeką. Księga Henocha mówi, że liderzy czuwających zostali skuci przez Boga. To pasuje idealnie, to jak dwa pasujące do siebie elementy układanki. Mimo że uczeni usunęli Henocha z Biblii, prawda wciąż tam jest. W Apokalipsie Biblia przyznaje, że w tej chwili pod ziemią uwięzieni są upadli aniołowie. I pomyślcie o rzece Eufrat przez sekundę. Słyszymy ostatnio tak wiele wiadomości o wysychaniu rzeki Eufrat, prawda? Ludzie widzą jaskinie, ludzie słyszą dziwne dźwięki dochodzące z ziemi w tamtym rejonie. Czy to możliwe, że te łańcuchy zaczynają puszczać? To naprawdę daje do myślenia. Dwustu czuwających zeszło, zostawili sto dziewięćdziesiąt kraterów na lądzie i dziesięć w morzu. Bóg wziął liderów i zakuł ich w łańcuchy, a reszta została wrzucona w ciemność. Więc kiedy naukowcy udają się dziś do tych kraterów i drapią się po głowach, mówiąc, że nie wiedzą, co to zrobiło, to dlatego, że szukają skał, szukają komet, szukają rzeczy naturalnych, ale mają do czynienia z nadprzyrodzonym.
I to sprowadza nas z powrotem do najbardziej szalonej części odkrycia, te pustki kraterów. Naukowcy znaleźli chemikalia, ale nie mogli znaleźć ciał. Jest bardzo przerażający powód, dla którego nauka po prostu się nie sumuje. Zespół badawczy P A S udał się do tych stu dziewięćdziesięciu pustych miejsc. Pobrali próbki, zrobili testy i powiedzieli: ok, coś z kosmosu zdecydowanie tu wylądowało. Znaleźli pozostałości chemiczne, znaleźli ślady uderzenia, ale nie znaleźli D N A, nie znaleźli kości pilota i archeolodzy są w kar obce. Wymyślili całą tę teorię, mówiąc, no cóż, może po prostu nie wiemy, z czego te istoty są zrobione i to jest w sumie najmądrzejsza rzecz, jaką powiedzieli, bo jeśli to są czuwający, jeśli to są aniołowie, to czy oni w ogóle mają D N A takie jak my? Jeśli weźmiesz próbkę od człowieka, znajdziesz ludzkie D N A, jeśli weźmiesz próbkę od psa, znajdziesz psie D N A, ale z czego zrobiony jest anioł? Czy to światło, czy to ogień, czy to jakiś rodzaj mat, erii duchowej, która nie zostawia skamielin? Nauka nie może tego wyjaśnić, bo nauka bada tylko świat fizyczny, nie bada świata duchowego. Więc oczywiście spojrzą na te masowe kratery i powiedzą, że może to była przypadkowa asteroida, która po prostu zniknęła. Ale my wiemy, że asteroidy nie znikają tak po prostu. Zostawiają skały, zostawiają żelazo. Te kratery były puste, ponieważ istoty, które tam wylądowały, wyszły, wyszły z tych kraterów i zaczęły budować swoje królestwo na ziemi, zaczęły budować Nefilim. To prowadzi do jednego ogromnego wniosku. Mamy dowód fizyczny, te sto dziewięćdziesiąt na lądzie, mamy dowód w piśmie, Księgę Henocha i Apokalipsę. Dla wielu ludzi Biblia to tylko bajka, myślą, że to tylko ładna historia o byciu dobrym człowiekiem, ale kiedy patrzysz na takie rzeczy, kiedy widzisz archeologię pasującą do wersetów, zdajesz sobie sprawę, że to nie bajka, to historia, to rzeczywistość. I to jest jedyny powód, dla którego robię ten odcinek. Chcę, żebyście wiedzieli o rzeczach, które zostały zgubione i zapomniane dawno temu. Chcę pomóc wam wzrastać w wierze, bo dowody są dosłownie wokół nas. Wystarczy otworzyć oczy, żeby je zobaczyć. Więc naprawdę potrzebuję, żebyście wyświadczyli mi ogromną przysługę. Wielu ludzi nie zna tej prawdy, wielu niewierzących po prostu chodzi dookoła na oślep. Jeśli możecie po prostu wicy, isnąć przycisk lubię to i zostawić komentarz, nie ma znaczenia co powiecie, po prostu napiszcie Bóg jest wielki albo prawda, to pomaga algorytmowi YouTube'a promować ten film. Pomaga nam szerzyć tę prawdę do jak największej liczby osób.
Powiedzcie mi na dole, co myślicie, czy uważacie, że te kratery są od czuwających, czy myślicie, że to tylko kosmiczne skały. Będę robił o wiele więcej takich odcinków, bo w końcu wróciłem z przerwy, więc upewnijcie się, że subskrybujecie, nie chcecie przegapić tego, co mam dalej. Bo jeśli myślicie, że kratery są przerażające, poczekajcie, aż opowiem wam, co znaleźli w jaskiniach w pobliżu Morza Martwego.